You better love me again. You better love me again.
Is the main attraction.
Cześć, witajcie, czasami zaczynamy kolejny odcinek z agencji i mamy ostatnia rzecz, czyli przeciek na parkiecie przystań. Dobra, czyli to, tak. Dobra, Diamond. Uzyskaj kopię skradzionej muzyki dyrektora adres imprezy w penthouse'ie w kasynie. Rozpoczynamy. Okej, czyli to jest misja taka ten luz. Nie no, tak nie. Tak. Zatwierdźmy ustawienia. Jo, pierwsza osoba. Kogoś pojebało. <laughs> Graj. Tak, chcę sam. Jeden z czterech, czyli nie będzie łatwo pewnie. Odlotowy, na czasie, popularny, e, modny. Odlotowy mi się podoba. Czyli pierwszy lepszy. Czemu w tym warsztacie zaczynamy? Ciekawe, że miejscówka na takie rzeczy. No w sumie gdzie mieli dać? Właśnie, bo w tym... O kurde, z minigunem. O, jednak nie z minigunem. <laughs> Się do garażu pod kasynem.
Hey, y'all, let's get our heads together. Look, I'm on my way to Dre's place right now. How we looking, Imani?
Good. I have the promoter in the penthouse at the Diamond as of right now.
No i mam za dużo broni.
Got all the schematics and building plans ready to roll.
Albo mam jakieś... Co to kurde, nie wiem co to jest, ale...
All right, that's cool. And this dude right here still got copies of Dre's phone, right?
Pociski przeciwpancerne? Po co to komu?
Mm-hmm. It's even switched on again, which means I can track it.
Tak szczerze.
Guess he's doing the big reveal.
Niech jest, spoko.
All right, shit, this should be easy to snatch. In and out.
Paści zwinąć, no. Prosto jak zwykle. Ciekawe, czy można to tule... Nie, nie można. Sprawdzałem w sumie już. Ale ona chyba już jest na maksa ulepszona. Sądzę po tym jak ciśnie. To jest bardzo fajne auto w ogóle.
Jeez, this promoter guy is annoying A F.
Testowałem sobie się.
His bleeder feed is just nonstop hype for himself. There's like ten emojis for every word.
Imani, I don't understand half the shit you text me neither.
<sighs> Yeah, okay.
Inne czasy, Franklin, inne czasy. <laughs> Dobra. To auto jest spoko, no wytrzymuje jak każde auto tego typu, czyli szesnaście pocisków szyba. Każda szyba na, na dachu wytrzymuje szesnaście. A bo są takie lekko kuloodporne. Jeden wybuch przeżywacie, drugi giniecie. Takie to autko jest. Także spoko fura. Lepsze takie niż żadne, nie?
Hey, the parking garage is open. Head inside and park up.
Super. Bierzemy.
There's an elevator in there that'll take you right up to the penthouse floor.
Ja nie mogę z broni skorzystać, X D. Ile tu aut jest w sumie? Mogę się zajrzeć, jakie były autka. Ale w sumie walić to. Ciekawe, czy ktoś odbierze to auto, czy my nim wyjedziemy.
So how we doing?
Good. Just coming up on the penthouse. Coords are on your G P S.
Kurde. Aha, to się nie da. Fajnie, że jest ten. Jak to się nazywa? Eee, że są nawiązania w tej grze. Trzeba mieć, znaczy to może nie trzeba. Ciekawe, czy trzeba mieć penthouse tutaj.
All right, look, act natural.
Ty. Ludzie bez penthouse'a może mają bardziej przejebane grze.
No guns, trust me. The crazy approach ain't worth it.
Bo ja mam penthouse, no wiadomo, wszędzie dostęp. Więc ciekawe, czy się stepnąć.
Cut 'em undercover, timeless,
Znajdź promotora.
Okay, look, find that asshole.
Dobra, znajdź pajaca, wykradnij
Snatch whatever he's using to play the
feeling
urządzenie, z którego puszcza
tracks.
like I'm just getting started, nigga.
muzykę. O kurde, ile tego jest.
Grab whatever he's using to play the tracks, and if you get a chance.
Nigga like me, still here. My this shit here, that problem. Living at the bottom of a bottle.
What the hell are you doing? Ugh!
O, fajne to.
Tans are crazy. Hands up, freeze!
Ole, zrobiło się nieciekawe.
Phone's on the move, fast. Did he bail?
Oh shit, hey, get after him. Don't leave nothing behind. Grab every fucking thing, all of his equipment. Hey, our cover is blown. Hey, start blasting.
Ej, ten karabin w ogóle nikt, nikt, takie niebieskie amunicje to używałem tylko raz.
Hey, can you see the kid?
Miałem kiedyś.
Man, get through these fools and get after him.
Ale zrezygnowałem z tego, bo za często trzeba było uzupełniać amunicję.
Hey, you gotta put these ass...
Bo to mam max dwieście. Ale to jest naprawdę spoko broń. Ja się nie wiem, czy to jest dlatego, że właśnie mam to, czy dlaczego.
Hey, don't get stuck in this shootout. Keep moving.
Nie wiem, czy to jest takie spoko, bo co? Znajdźmy w sumie inne karabin teraz. Nie, po prostu nie są tacy łatwi do zabicia.
Man, don't lose him.
To bez różnicy, jakie używamy. Eee, co to jest? O co chodzi? Mam iść naokoło? Ja nie wiem.
Damn, man, it sound like we doing this the messy way. Hey, how the fuck a park like this got an army of security?
Nie da się przewrotów zrobić, jakby co.
Hey, can you see the kid? Man, get through these fools and get after him.
No kurde!
The elevator's going down. It's heading to the nightclub, you know, the music locker.
Hey, look, get down there. Let's go.
No i w sumie fajnie w tej w G T A jest to, to, że nawet po takich akcjach, no to nic nam nie zrobią, bo tyle pomogliśmy temu penthouse'owi, że
Let's go. Okay, look, when you get down there in the club, man, stay cool. Last thing we want is a fucking panic.
myślę, że przymkną to oko X D. Tak, tak mi się wydaje. Co to jest za miejscowa? A to jest ten! Mini Madrazo Club.
Hey, look, any tech he got on him, man, we need it all to be sure.
Ale też to jest wciul ochrony. Życie drużyny jedna. Widzicie, jest, są życie drużyny. Kurde. To już niedobrze. Wait, wait, wait. Kurde, weź wypierdzielaj.
V I P passes to whoever kills them.
Postrana strzelania. Dobra, mamy... Strefa V I P, kurde! Ten tam strzela. Czemu się nie da przewrotów robić? To jest największy bullshit. O, skończyło się ammo. Mamy jeszcze jedno życie drużyny. Znaczy zero, to jest ostatnie. Wow. Dobra, daj tą krowę, no. <laughs>
This is so not fine.
Mogę, nie da się skoczyć nawet. Do dupy te strzelanie są tu. Daj mi to. Daj mi latarkę. No. Od razu jakoś lepiej. Masz tam, frajerze. Chodźmy stąd i tyle.
You got it all right. Time to get out of there. Okay, options. Go back via the elevator to the garage, or just walk right through the main gate.
Do dupy ten klub. Nie lubię go.
Up to you.
Ja wychodzę tędy.
Hey, the finish line right there.
Głównym.
Let's move.
Walić auto. Tędy jest bliżej.
If his guards stay on you, don't bring them back here, okay?
Dzięki za auto, guys. Gdyby nie my, nie, nie wy, nie miałbym transportu. <laughs> X D. Ale mam wrażenie, że to jest muzyka taka nieprzeszkadzająca mi w żaden sposób, bo jest ta sama muzyka co teraz.
All right, shit. Get it back to the office. I'll meet you there.
Czyli misyjna taka. Więc chyba git będzie. Nie wiem.
Hey, so Dre want a word. Hold on, here he is. Hey, good shit. One down. Keep it up. All right, here you go, Franklin. All right, let's get back to the office. We gonna keep this shit on file till it's all wrapped up. Then we gonna hand it all over.
Sorry.
Hey, Monty, so what's next?
Up to other boss. And hey, Dre's paycheck is clearing now.
Łatwa. No.
See you back here.
Inną bym przegrał. <laughs> No Maze Bank. To jest fajne auto w ogóle, Camacho. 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 O, kaucie. Dobra, leśna. Okej. Kogo tam motocykl? No i to jest parkowanie.
Dobra, ale... Pff, o kurde. Wejście kozackie mi wyszło. Czemu my się w sumie tak ubieraliśmy? Niby po co w sensie? Jest to gruby hajs za to, nie? osiem tysięcy czterysta trzydzieści. Wow. Jak się uda zrobić sobie kolejną misję. Dobra, już, ja pierdzielę. Ale za tę misję nie powinno być ciutkie więcej hajsu niż jakieś siedem tysięcy. Tak mi się wydaje, że powinno być. G- Gospel. Spoko. O, dostałem sto koła, dobra, czy jednak się dostaje hajs. Ja nie myślałem już, że mnie robią. <laughs> A dostaje się na szczęście. Już myślałem, że mnie ktoś robi na hajs. Dobra, teraz tak. Pegasus, spoko. Wbiję do środka. E, od razu wyjdę. <laughs> Bo... Chociaż chyba, że będę mógł od razu zacząć. No bo... Jak to właściwie jest? Czy ja mogę od razu zaczynać? O, mogę chyba.
What's up, boss? Stay safe, boss.
I to było to, co zrobiliśmy, czy nie? Czy jednak się pomyliliśmy? Czy to jednak niepotrzebna była taka rozruba tam? Przypadek to był czysty. Czy coś. Ciekawe. Potwierdź.
So, the last active trace we have on this copy of Dre's phone is at that preppy country club up in the bluffs. This trail's pretty hot, so get over there quick, and we might find the way too rich asshole who got it. Franklin's gonna call you on the way there.
Okej. Lecimy. Zrobimy sobie tę misyjkę. Raczej nie powinna być długa. Raczej powinniśmy zdążyć. Już coraz szybciej ogarniam zbieganie po schodach. Jestem dobry w zbieganiu po schodach, nie? Jakby ktoś pytał w C V. Dobra, wiem gdzie to jest nawet. Ja sobie tam polecę od razu. Gdzie kluby golfowe? W sumie to może to nie być to.
All right, look, let's go.
Nie wiem, zobaczmy.
Start heading over to the Pacific Bluff Country Club. We'll be in touch, all right?
Miałem rację. W sumie nie było to trudne do zgadnięcia.
Ale fajnie to wygląda, patrzcie, ło. A miniatury by pasowała. A dobra.
Hey, Monty, tell him what's going on, all right?
Right, so when you get there, find the surveillance room. Break into it. Then you're gonna use the U S B I gave you to hack into the security footage and upload it to our network so I can scan for leads.
Czyli to co zawsze w sumie. Tak samo było w poprzednim. To co potem znowu wołanie do F I B, a potem znowu rozpierdziel w penthouse'ie, tak? Mhm, i potem to wygląda. Dobra. Mam rozumieć, że kamerki trzeba zdjąć po cichutku, tak? Czyli najpierw ta... Aha. Świetnie to działa, jak widać. Myślałem, że to się rozwala, ale jak widać nie. Trzeba było przejść obok. siedem trzydzieści dziewięć. Yy, tutaj. Nie, teraz tu. Dobra. <laughs> Hakowanko. Jeżeli tylko to miało być to naszym utrudnieniem, że będę musiał to zhakować, to nie było duże. Serio? Siedem za info. Dobra, weźmy ten. Ten mi się najbardziej podoba terminal. Oby nie wszystkie. No pewnie to. Nie. Nie. Okej. Nie. Okej. <laughs> Ek. Eksk. Ekskluzy. Tak, zaraz na pubga. <laughs> Co mam zrobić?
Okay, I got it. We're only a few hours behind. The data left in a limousine. I just ran the limo's registration through every database I can get to. It's registered to some shell company. No address, no employee list.
Damn, sounds like a dead end to me.
Yeah, except it got flagged speeding on the traffic camera network. Here's the last known location.
All right, I got it. Shit, let's go.
Dobra, fajnie. Wreszcie. Jakby nie mogli o tym mówić po wyjściu. Przeszukaj limuzyny na obszarze. To są limuzyny? Ta beta to limuzyna? Niby jest takie coś. Chcę do tego wsiąść? A może nie. To jest jakiś ziomeczek, co podjechał i to wygląda właśnie jak nasza potrzebna limuzyna. Co to za limuzyny są? No? Są to luksusowe auta, nie? Jakieś tam. Aha. Nie na tym obszarze. Super! Ale ładnie, wow. Czadzior. Gdzie to jest? Tam. Blisko agencji w sumie. No, dobrze idzie startowanie.
Szukaj czarną limuzynę. Czemu musi być mgła, nie? Akurat teraz. O, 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 może? Czy to by nie to?
Okay, you just want to follow it. Looks like it's down a passenger since it got flagged, so we have to assume the data's not on board. Just keep your distance and see where it goes.
Okej. Ja tam nie będę jechał.
Hey, look, if they see you and get spooked, do what you gotta do to get some intel on that driver. Take his ass out. Get his I D and bring it back to you.
Okej, wykrycie jest po prawej. Luźno. Mamy to na mapie, więc w sumie nie będę na to patrzył nawet. Po prostu sobie będę latał. Patrzę na dwa wskaźniki, które są w dwóch różnych, kurde, stronach ekranu. Po prawej i po lewej minimapa, super. No nie teraz. Gracze z online. To są jaja. Weź mnie zostaw, gościu. O, cień mojego helikoptera, jaki fajny. Ciekawe, czemu w sumie jeszcze żyje. Może nie będę zadała tego pytania, bo zaraz... <gasps> Wykrycie przecież! Wow, ten budynek w ogóle po prawej to jest agencja. Można kupić, ktoś chce. Nie polecam, naprzeciwko jest komisariat. O ten tu właśnie. Więc no. Ale nie no, nie mówię, że to jest zła agencja. W sumie tutaj raczej nie uciekałem policji. Nie no, była jedna misja, gdzie uciekaliśmy faktycznie, ale... Ale bez przesady, nie? Można to zawsze dotrzeć po ucieknięciu policji. Mnie ciekawi, czy wysokość się liczy, czy tylko to, jakie są odległości. Czyli jak sobie polecę tak wysoko, dosyć, i nad niego. A, czyli wysokość też się liczy. No i fajnie. W sumie lepiej być wysoko niż ten. Niż obok. Mógłby, kurde, szybciej się poruszać tą z limuzyną, kurde. Specjalnie się tak bujam helikopterem dla zabicia czasu. A kort tenisowy, patrzcie, trzy. Czy nawet więcej. Wow, pięć kortów. A on tu jedzie.
When it gets wherever it's going, make sure you get the pic, all right?
Super.
Just the entrance will do.
Można w helikopterze?
Send it to me.
No, na pewno zrobię mu zdjęcie. Ja pierdzielę. Ale wymyślili. Ciekawe, jak ja mam mu zrobić zdjęcie. Przy pomocy aplikacji zamiast w telefonie zrób zdjęcie miejsca, do którego... Super. Uda mi się? Da radę takie zdjęcie? Da rady. Fajnie. <laughs> Dobra, mnie to nie ma. Obstawiam, że nie, mo nie trzeba tu być.
I'll investigate the owner, but I say maybe back off for now.
Dzięki.
Yeah, all right, but shit, we gonna need to find a real good reason to come back here.
And the access code for that gate.
For sure. Look, let's find out who owned this motherfucker and regroup, all right? We'll be in touch.
Dobra, koniec misji. dziesięć koła za misję, super. Yy, czyli za to są dziesięć koła, za takie gówno sto tysięcy. Dobra, to mi się podoba. E, chyba że stanę jeszcze trochę hajsu, nie wiem. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, cześć, do następnego, pa pa.